No lasers, no D Fs. Ha! Nie, nie wykiknął mnie, ale pewnie zaraz się wszyscy wkurzą, że będę rzucał pirackie beczki, ta. Witam was wszystkich serdecznie. Z tej strony oczywiście Kruszakus. Witam w kolejnym odcinku e, e, Beczka Szmato, ta, Beczka Szmato. Dzisiaj postanowiłem, że cholera jasna, będę grać na niskich poziomach, bo niestety straszna sraczka mnie wzięła. Uuu, tutaj już jakiś kolega, dobra, rzucamy dwie beczki i... No kurczę, troszeczkę nie wyszło, ale nieważne. Dobra, chodź tutaj. Masz tutaj ziomek. No spróbuj mnie, spróbuj mnie pokonać, ty kurda. No co za, jeszcze kurczak, no manie. Masz, cholera. Ja nie wybaczę żadnej osobie, która kupiła ten dziadowski strój. Nie wybaczę, o fuck. Uuu, co tam? I woli siat. Hehehe. So pro. No chyba nie za bardzo, nie? <laughs> Okej, za chwilę pewnie przyjdą te jakieś kurcze ziomeczki. Uuu, helikopter, co? Jeszcze Skywalker. Ho, myślałem, że trafię z bazuki, albo by fajnie. Nigdy nie dostałem żadnego takiego właśnie fajnego killa z bazuki na helikopter. Wow! Ej, mamy tutaj, widzę, Black Leadera istnego. Dobra, trzeba się wycofać delikatnie, bo... bo wow, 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 wow. No kurde, serio. Koleś, może byś mi dał się troszeczkę podleczyć. Nie powiem, żeby... O, wow! Już się bandaże powoli kończą. Będę musiał prosić o robienie jakichś reflinków na tę postać, bo normalnie tutaj... A zresztą, cholera jasna, co, co... O, fuck! Dobra, tutaj ten koleś ewidentnie sobie po prostu pyta się o ten, o kłopoty. No nie wierzę, obra chuj. I, i woli shot. Będzie woli shot. <laughs> Nie no kurczę, jak ja uwielbiam trollować te niskie poziomy. To jest po prostu epickie. Oj, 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 oj. O, tutaj widzę, mamy tutaj całą zbieraninę. O, teraz będzie już po mnie. No niestety, cholera, myślałem, że wyjdzie troszeczkę lepiej. Ale ma ładny strój, trzeba przyznać, nie? Pewnie, na pewno by nie kupował go za sponsor Pay'a. Właśnie, nie wiem czy wiecie, ale sponsor Pay został wycofany z, z B F H. Czyli wszyscy ci freeloaderzy, jak to się nazywa, którzy sobie zbierali fundsy za pomocą jakichś ankiet i tym podobnych dupereli, po prostu już tego nie będą mogli robić więcej. Uuu, ładnie, ładnie, ktoś tam pięknie ich kurczę pocisnął. Dobra, uda się? Gdzie, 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 gdzie oni są? Gdzie oni są? Gdzie? Kto? Kurna mać. Cholera, jeszcze ci snajperzy. Wiecie co? Tych snajperów, tych snajperów trzeba byłoby wykosić, ale kurczę, najpierw wykośmy tych, może gunnerów dwóch, którzy tutaj gdzieś byli. Nie wiem, gdzie oni się zapodziali? Ale nie podoba mi się to, że ich kurczę nie, do, nie docisnąłem. Chociaż nie miałbym tak czy siak szans, bo nie mam Frenzy Fire'a. Nie. Dobra, gdzie oni są? Chyba tutaj. A, dobra, nieważne, już ich nie ma. To może zajmiemy się tymi kurczę dwoma kamperami, kurczę, na dziobie statku. No, ja pierdzielę. Serio, co za no-liferzy. Ech. O, cześć. No chodź, ziomek, chodź, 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 chodź. I pi. Dobra, beczka. I ha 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 <laughs> Pięknie. Ej, osiem na jeden. Ej, czy, czy ja tutaj w ogóle jakie... Chwila, to osiem na jeden, tak? Czy mam osiem fragów? No teraz to tylko ja tutaj, tutaj na razie chyba jakieś, jak, coś, coś konkretnego <laughs> robię. To nie jest dobry znak, to nie, nie podoba mi się to za bardzo. Ale nie, ci snajperzy po prostu... Nie dość, że snajpią, to jeszcze... Wiecie, ciekawe, czy ja dorzucę tutaj beczkę. Dobra, uda się? Eee... Pięknie, udało się, no zajebiście. Myślałem, że się nie uda, a się jednak udało. O, tutaj ten ziomeczek w pięknym stroju. Dobra, rzucimy... Nie, cofa się. Nie będziemy mu rzucać pirackie beczki, ale upsi. No nie, no po prostu ten kurde So Pro jest delikatnie powiedziawszy denerwujący. To nie jest So Pro, nie jesteś So Pro, ziomuś. Jesteś do bani troszeczkę, ale... Upsi. Kurczę, gdyby, gdyby tylko się udało tam jakoś lepiej dojść, to może, no nie, ja pierdzie... Ej, co ci ludzie mają po prostu? Ej, może jeszcze pianki byśmy ich kurczę kupili, żeby, żeby mieli tam na ogniska. Campfest totalny, dobra, wie, wiecie co, ja to mam, ja to pierdolę, zdejmuję kominiarę, zakładam ją tylko jak, ej, wow, ciekawe miejsce na zaparkowanie samolotu, tak w ogóle, o, o. Dobra, uda się? O yeah! Nie wiem, czy coś się, no, ja pierdzielę, ej, ty, ty kurna no liferze, weź wypierdzielaj, naprawdę, bo to jest już męczące. Dobra, pff, pff. Je, jeszcze, jeszcze pirackie ule, serio? Ja pier... co za no life, co ja... Ma masakra! Okej, ja miałem się trollować na niskich poziomach, ale widzę, że nic z tego nie wyjdzie. <laughs> Mnie trolują. Fuck! Co za, co za geje. A, dobra. Może jakby była jakaś mniejsza mapa, to by się coś lepiej, fajniej w ogóle udało rozegrać, ale no na razie jest jak jest, prawda? Jest jak jest. Potrolować można. Pip. Kurde, ja już w ogóle nie wiem, co tu się dzieje. Jeszcze kurde jakieś czołgi, chuje moje dzikie węże, do kurna nędzy. Dobra, pie pieprzyć to. Idę na pełnej kurwie. O, nie, dobra, dobra, nie będę wychodził na pełnej kurwie, kiedy jest tutaj... No kurde, serio! Ja pierdzie... Ej, tym ludziom się chyba nudzi, naprawdę. O fuck. Dobra, czekajcie. U. No, czy uda się kogoś zabić? Kurna ma... Jezus. Uuu. Gorzej chyba być nie mogło. Ja pierdzie... Ej, co to są za no skille? Tu się już grać praktycznie nie da. Błagam. Dajcie mi jakiegoś challenge'a konkretnego. Dobra, tu już będzie challenge całkiem niezły. O fuck. Dobra, mam I E G włączone. Nie. Da się kogoś jeszcze ubić? Nie, nie udało się. Ech. Ewidentnie mi dzisiaj po prostu nie idzie. No pech po prostu. Pech, zrządzenie losu i w ogóle. Dobra, a teraz może mi się jakaś podwójna beczka... No kurde, gdzie oni wszyscy są? Już pouciekali? Dobra, tutaj będą wszyscy. Okej, czekajcie, czekajcie, podwójne beczki. No pie... No pięknie! Ej, no po prostu poezja. O kurde, teraz jeszcze helikopter, serio? Serio, helikopter? Kurna mać, co tu się dzieje w ogóle? Ja nie poznaję w ogóle tej gry czasami. Wiem, że sam się o to prosiłem z tymi niskimi poziomami, ale bez przesady. No. O, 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 o tutaj trzeba, trzeba tego kurczę. O, fuck. Eee, tak, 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 ziomek.
Masz. Kurde, dobra. Wycofu... No kurde, wypierdalaj z tym kurwa śmiesznym kurwa helikopterem, pizdo jedna. To już jest tak wkurwiające, że naprawdę... Ach. Tak, gdzie, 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 gdzie oni są? Gdzie oni są? Gdzie? O, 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 fuck! Aaaa, cholera. Uh. Gdzie, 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 gdzie? Kurna mać! No weźcie, zdejmijcie ten helikopter, błagam was, błagam was, błagam. Ja, ja nie chcę w ogóle wychodzić, kurde. O, fuck. Eee. No, o, ho, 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 ho. Udało się go jeszcze dopaść. No ale kurde, przejmą teraz flagę, no zajebiście, brawo. No, ja pierdzielę, z jakimi ja kurna pizdami gram, za przeproszeniem. Zobaczmy, zobaczmy tabelę wyników. No, no brawo, po prostu jesteście zajebiści. Kurde, typowa banda pizd. Wiki. Nie. Dobra, postaram się w takim razie coś, coś tam jeszcze ugrać. Dzisiaj nie chcę mi się specjalnie zbyt długich rundek nagrywać, bo... Nie wiem, po prostu coś ewidentnie jak wiecie, dobra, może się uda, może się uda. Yeah, kurde, dobra, zginąłem, nieważne, ale dwa, dwa kile zdjęte. Dwa kile zdjęte, super. Wreszcie jakiegoś win clipa zaliczyłem, kurczę, pierwszy chyba, pierwszy raz w historii, kurczę, moje, mojego odcinku. Zresztą może nie, nie wiem, nawet nie pamiętam, wiecie co. Po prostu gram sobie, e, gramy, no kurwa mać, już nawet jebany kurwa jeep, kurna mać. Widać, że po prostu zepsute hamulce ma. A teraz, ej, no kurczę, zmieniliśmy się po prostu ze statku na miasto, teraz oni kampią na mieście, no kurna, to jest po prostu już jakaś patologia, serio. Dobra, zajebiście, teraz, no, piracka beczka. Łoho, woli shot. No, nawet nie trzeba było. O, fuck, teraz mnie koleś ściśnie. Albo i nie. Eee, czy ktoś mi pomoże? Nie, kurde, oczywiście, jeszcze mu przyszli po pomóc. Cholera, jak można sobie było tę maskę kupić? Dobra, wiecie co, może się jeszcze uda jakoś go zabić. Tutaj sobie, sobie koleś skampił się. No nie, co tam ziomeczek? No tak, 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 ty i ten twój kurde gejowski granatnik. Fuck, kurna, helikopter, serio. O mój Boże, o fuck. Oh yeah! Haha! <laughs> Dobra, teraz tego szybko, o fuck, on też ma pirackie beczki, no kurde. Normalnie trolling level hard, ale, ale teraz ja mam zwykłą beczkę. O fuck, uda się, uda się, uda się, chyba nie. Nie, kurna. Ja pierdolę, no co za ciota! W jakie gówno ta gra się zamieniła? Kurna, tych ludzi powinno się, kurde, kastrować e, emocjonalnie, czy coś. Nie wiem, powinno się jakąś, kurde, aborcję ten, porodzicielską robić. Nie wiem, cholera. Nie wiem, co do końca chcę powiedzieć e, tym, co mówię, ale... Dobra, o... Oj, aj, aj, aj. Ale kurde, postarajcie się mnie zrozumieć. Okej, tego, tego nie, teraz, teraz tego dopadnę. No, giniesz. Kurna, o fuck! No i... Ach.
O, a do diabła. Nie poszło. Znowu nie poszło. Znowu fail. Eh. Dobra, no, tego ten już nie żyje. Dobra, dokończmy tę rundę, może, bo zaraz po prostu dostanę szału tutaj, dzikiego, wielkiego szału. O, e, pip. Te, e, mój legendarny R P G skill. O fuck. Za chwilę będzie legendarny, kurde, keg jeszcze na moją dupę normalnie wrzucony. Okej, podleczmy się. Nie wiem, czy w ogóle jest jakaś, jakaś konieczność. Za chwilę tak czy siak przegramy tę rundę. A wiecie co? To w takim razie w heroiczny sposób podwójna beczka i... No i... Dlaczego to tak poleciało? Ktoś z blaz... Ja pierdzielę! No nie. Okej, je, jest super, jeszcze kurde ten helikopter, no. Ech, przegraliśmy, nie, wiecie co, to jest naprawdę po prostu porażka. Totalna porażka, myślałem, że wyjdzie jakiś fajny odcinek, a wyszło po prostu totalne badziewie. Ech. Najgorszy odcinek z beczki, beczki szmatów, jaki, jaki kiedykolwiek nagrałem. Ech. Cholera jasna. No, trudno, bywa, prawda? Nie, nie, nie każdy dzień może być mój. A tak chciałem potrolować niskie poziomy, a zostałem sam strollowany, nie? Macie nauczkę, nie? Nie, nie noob baszujcie, nie? Wytrzymajcie tę sraczkę i po prostu w, w, w ten wbicie na trzydziestki. Dobra, zdążymy jeszcze, zdążymy, o, dwadzieścia dwa na osiem, całkiem nieźle, dobra. To ja się w takim razie z wami żegnam i do zobaczenia w następnych odcinkach. Yo, moje szwagry, elo. Elo!